Kto tak szczeka? Kto tak szczeka? Suzy? Hmm? Mm. No chodź, no chodź, no chodź. Ej! Przestań, nie klnij. Przestań! No, zaś ci nie dam właśnie buziaka, bo klniesz. Romuś, co tam? Romuś, co tam gada za głupoty? Romuś siedzi na grzędzie i gada głupoty. Tak? Gada głupoty? Tak, właśnie, że tak. Co się śmiesz? Nie śmiej się. Co cię swędzi oko? No halo, halo, jestem tu, jestem. Jestem tutaj. Ej! Ej! Dziadu! Nie klnij tak. No. Jezu, kochany Romuś! Przestań tak kląć! No co?